Czy Supa Strikas są dla F C Grimm prawdziwym wrogiem numer jeden? W końcu Wielki Bo wyeliminował wam legendarnego napastnika, Spike'a Dawsona.
Ależ skąd? Spike Dawson był świetnym zawodnikiem, ale jego małostkowość niszczyła dobre imię zespołu. Cieszę się, że ten człowiek to przeszłość.
Ha! Tak ci się tylko wydaje. Moje piękne trofea. Ale ta kolekcja nie jest pełna. Na szczęście to się zmieni. Już niedługo zakończę karierę Wielkiego Bo, tak jak on skończył moją. I zgarnę jego rękawice jako moje koronne trofeum.
Spike! Upiekłam ci pachnący strudel!
Mamo! Nie przeszkadzaj mi, kiedy planuję moją zemstę!
Jak ty się do mnie odzywasz, dzieciaku?
Przepraszam, mamo.
To jak? Zamierza pan kiedykolwiek wyjść z tej nory, sir? Robi się tutaj dość duszno.
Daję radę, Albercie. Zaczynam rozumieć, jak działa nowa strategia F C Grimm. Ustawiają się w ciasnej formacji, aby ukryć pozycję piłki. Bramkarz nie wie, kto ostatecznie będzie strzelał. Muszę być w absolutnie szczytowej formie, aby obronić się przed pociągiem duchu.
A jak planuje pan tego dokonać, sir?
Dzięki piłkodziałom.
Ha! Mówiłem F C Grimm, że beze mnie będą niczym. <laughs> A szczególnie, kiedy gwizdnę im ich bezcenny Taktinomikon. A teraz złóżmy Wielkiemu Bo wizytę. Mamo! Utknąłem!
Nie martw się, skarbie! Lecę po tłuszcz do strudli. Wyciągniemy cię stąd raz, dwa.
Aktywacja piłkodziału.
Piłko działa aktywowane.
Idę, idę. Słyszałem pierwsze sto dzwonków.
Kupi pan świeżutkiego strudla?
Hmm, ale pachnie. Proszę wejść. Strudlowi nigdy się nie oprę.
O, bardzo dziękuję. Kochanie.
Wynik sto procent obrony przed pociągiem duchów. Piłkodziała przechodzą w tryb uśpienia.
Albercie, czy to ty?
Piłkodziała aktywowane.
A?
Zwiększenie tempa. Uwaga, groźba kontuzji. Przerwać trening. Przerwać trening. Odłączenie zasilania. W celu naprawy proszę o kontakt z najbliższym serwisem piłkodziału.
Moje cudne trofeum.
Ta twoja groźba zemsty robi się nudna, Spike.
Nie spocznę, póki...
Nie zakończysz mojej kariery, tak wiem. Już ci to mówiłem. Nudy. I nic mi nie jest. Twój plan zawiódł.
Ha! Tak ci się wydaje. Ale nie tylko ty znasz wszystkie kąty natarcia, wielki Bo. Ha!
A? Hmm.
E, e, przepraszam, sir. Pomoże mi pan? Tak mi strasznie przykro, sir. Ta starsza kobiecina zwiodła mnie kłamstwem, no i przepysznym strudlem.
To nie była żadna kobieta. To był Spike Dawson.
Co? Spike Dawson? Ale po tylu latach? I co my teraz z nim zrobimy?
Chyba nic na razie. Muszę odpocząć przed meczem z Grimami.
Skończyłeś już grać w piłkę z kolegą Spike?
Z moim wrogiem, mamo! Wielki Bo to mój największy wróg, jasne? A ta gra, w którą gram, dopiero zaczyna się rozkręcać. <laughs>
Komisja Dyscyplinarna Superligi, słucham.
Mam dla was kilka informacji odnośnie kradzieży Taktinomikonu.
Dzień dobry, sir. Jak się spało?
Dobrze, ten cały pociąg duchów nawet się nie ruszy z peronu. Tylko nie kupuj więcej strudli, dobra?
Bardzo zabawne, sir.
Jestem agent jeden, agent dwa z Komisji Dyscyplinarnej Superligi.
Ja jeszcze nie mam numeru, ale jeśli im pomogę, to zasłużę na własny.
Księga zasad agenta. Zasada cztery kropka siedem. Agent nie okazuje emocji. To oczyszcza ci umysł i sprawia, że zawsze wyglądasz niebezpiecznie.
Eee, w czym właściwie mogę panom pomóc?
Dostaliśmy cynk, że Wielki Bo jest zamieszany w kradzież Taktinomikonu.
Nie tylko ty znasz wszystkie kąty natarcia, Wielki Bo!
Spike nie przyszedł, żeby mnie kontuzjować. On chciał mnie po prostu wrobić.
Czy możemy się nieco rozejrzeć?
A? Eee, skąd podejrzenia, że Wielki Bo ma coś wspólnego z kradzieżą?
Anonimowy donos. Wielki Bo ma zmierzyć się z pociągiem duchów, więc jemu najbardziej zależałoby na kradzieży księgi.
Znalazłem! Znalazłem, znalazłem, znalazłem!
Junior protokół. Zasada jeden siedem. Agent się nigdy nie uśmiecha. Księga jest pokryta jakimś tłuszczem, takim samym jak w busie F C Grimm. Wielki Bo jest głównym podejrzanym. Agenci, zabezpieczyć cały Strikeland.
Spike Dawson musiał mi wczoraj podrzucić ten Taktinomikon. On chce załatwić mi dożywotni zakaz gry.
To co w takim razie zrobimy z tym fantem?
Można by oczyścić moje imię, ale nie mam czasu.
Chodzi o mecz? Grając, dostarczy im pan dowodów. Agenci schwytają pana na boisku.
Hmm. Może uda mi się wywinąć. Proszę bardzo. Księga zasad agenta. Mam sprytny plan, który pozwoli mi rozegrać mecz, pokonać pociąg duchów i udowodnić, że Spike mnie wrobił.
To brzmi całkiem prosto, sir.
Przed nami mecz w Strikelandzie! Przerażający fani Grimmów powoli zapełniają stadion.
Ale to nic w porównaniu do tego, jak wygląda sama drużyna. Co mnie dziwi, to fakt, że Supa Strikas wystawili swojego bramkarza numer dwa, Noaha Mardoka.
Jeśli ktokolwiek ma zatrzymać pociąg duchów, to tylko Wielki Bo!
Słyszysz to, Brenda? Ciuch, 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 ciuch.
Oto pociąg duchów!
Gdzie jest piłka?
Stary, nie mam pojęcia!
Supa Strikas potrzebują lepszego bramkarza.
Stój. Szukamy kogoś, kto przypomina ciebie. Nieważne. Możesz wchodzić.
Kolejny bramkarz nie poradził sobie z pociągiem duchów.
Bardzo was przepraszam. Zawiodłem wszystkich.
Nie martw się. Nikt nie był w stanie zatrzymać tego pociągu.
Jak dotąd.
Wielki Bo?
Gdzieś ty zniknął, Mon?
Cóż, Spike wrobił mnie w kradzież Taktinomikonu i teraz muszę się ukrywać przed agentami Superligi.
Nie to, że ci nie współczuję, ale czy dobrze myślę, że znalazłeś sposób na zatrzymanie pociągu duchów?
Spokojna głowa. Znam wszystkie kąty natarcia.
Ale czekaj, jeśli zatrzymasz pociąg duchów, to wyjdzie na to, że ukradłeś Taktinomikon.
Ludzie nabiorą podejrzeń, Mon.
Nie pomyślałeś, żeby celowo nie bronić ich ataku?
Właśnie, czasem są ważniejsze rzeczy niż piłka nożna. Hmm, albo nie.
Nie pozwolę, by Dawson wygrał. Chcę wyjść na boisko i zatrzymać pociąg duchów.
Jak chcesz się dostać na boisko? Tam się aż roi od agentów ligi.
Z odrobiną szczęścia i małą pomocą Księgi Zasad Superligi.
Dobrą informacją dla fanów Supa Strikas jest to, że Noah Murdoch został zdjęty z boiska.
Mac, ale złe wieści są takie, że nikt nie wszedł za niego. Supa Strikas zaczynają drugą połowę meczu bez bramkarza.
Big Bo. Ani kroku dalej. Zasada pięćdziesiąt cztery. Znaj podejrzanego. Zaryzykowałeś całą karierę, aby powstrzymać pociąg duchów. Wiedziałem, że pojawisz się na meczu.
Panowie, wy nic nie rozumiecie. Wcale nie ukradłem Taktinomikonu. Wrobił mnie w to Spike Dawson.
Poddaj się, Wielki Bo. Nie masz dokąd uciec. Nie ukryjesz się.
Nie muszę się ukrywać. Zasada siedem kropka pięćdziesiąt.
Nie, nie mów, to akurat dobrze znam. Żaden agent Superligi nie może znajdować się na boisku w trakcie gry.
Wielki Bo wyłania się spośród tłumu.
Wladimir Sawicz ruszył już w stronę bramki.
Wow, ale obrona!
Niestety Wielki Bo nam uciekł. Macie go aresztować, jak tylko zabrzmi końcowy gwizdek. Potwierdzam. Potwierdzam. Potwierdzam.
Czy z Wielkim Bo na murawie Supa Strikas mają szansę wygrać?
Za chwilę wszystko się okaże, Brenda.
Potwierdzam.
Huh?
Dobra, chłopaki. Wielki Bo zaryzykował wszystko dla drużyny. Niech to nie pójdzie na marne.
Gol!
Potwierdzam. To był gol.
To jest skandal! Wielki Bo oszukuje!
Czy nazwisko Dawson brzmi dla pana znajomo? Podobno wrobił Wielkiego Bo.
Co? Niedorzeczność. Spike Dawson to już prehistoria.
Halo! Jest tu kto? A bo co? A bo mam na bakier z prawem. O, wszędzie się przecisnę. O, tak długo czekałem na tę wspaniałą chwilę. W końcu wielki boss szedł mi z drogi, a ja mogę wziąć należne mi trofeum. Co? Nie, nie! To niemożliwe!
F C Grimm przystępują do ataku.
Huh?
Ale tym razem między słupkami bramki Supa Strikas stoi Wielki Bo.
He? On jednak gra? Jego rękawice będą w końcu moje. <laughs>
Póki co dobrze idzie. Teraz wszystko w pana rękach, sir.
Wielki Bo pomaga zespołowi doprowadzić do remisu.
Ale jego największe wyzwanie jeszcze przed nim. Oto pociąg duchów.
Nie wierzę, że to mówię, ale mam nadzieję, że Wielki Bo nie obroni.
Wiem, o co ci chodzi, Mon.
Co za obrona!
Wspaniale, Wielki Bo.
Fani F C Grimm są zszokowani.
Wielki Bo to pierwszy bramkarz, który obronił pociąg duchów.
Potwierdzam.
Synu, potrzebujesz świeżych tekstów.
Potwierdzam.
Strudel! Pyszny, chrupiący strudel! Strudel! Ciepły strudel!
Mam cię.
Przed nami decydująca faza meczu. Czy Wielki Bo przetrwa?
A może pociąg duchów Grimmów go rozjedzie?
Muszę wyciągnąć Spike'a spośród tłumu, albo już po mnie. Tylko jak?
Ach, moje piękne trofeum!
Mój refleks musi być teraz na najwyższym poziomie.
Wielki Bo ściąga rękawice. Dlaczego?
Mam wrażenie, że trochę za bardzo chce się popisać.
Wielki Bo zapłaci za swój brak pokory.
F C Grimm w natarciu!
Tylko Wielki Bo może stanąć na drodze do zwycięstwa F C Grimm.
Czy ich zatrzyma?
Potwierdzam!
Oddawaj! To moje!
Eee, dwóch fanów najwyraźniej walczy o rękawice Wielkiego Bo.
Hej, czy to przypadkiem nie Spike Dawson?
Mam cię. Co?
Wielki Bo jednak mówił prawdę. Agenci na pozycję. Dorwać Spike'a Dawsona.
Udało ci się!
O, dziękuję panu.
Największa tajemnica piłkarska stulecia. I tyle pysznych strudli, ile tylko da się zjeść, a mnie to ominęło.
Na szczęście nasz bramkarz wszystko łapie.
Właśnie. Ty nie żartowałeś, mówiąc, że znasz wszystkie kąty natarcia, stary.
Jak on się tutaj zmieści? Tłuszcz ze strudla. Fu.
Hej, czy to nie ta sama substancja, którą znaleźliśmy w busie i na Taktinomikonie?
Dobra robota, Junior. Zasłużyłeś na to. Protokół, żółtodziobie. Agent Superligi się nie uśmiecha. Ale tym razem masz pozwolenie, agencie trzy tysiące dwadzieścia.
Spike Dawson! Ile razy mam mówić, żebyś nie właził do śmietnika?
Ach, bardzo przepraszam, mamo.
No już dobrze. Wracaj do domu.